Nie bój się, bo możesz wszystko w tym, który cię umacnia. Amen. To są chyba Węgry. Nie wiem, co się dzieje. Jestem w szoku. Nie mam siły, jestem zmęczona, ale nadal wierzę w to, że dotrzemy do Papa Francesco. Pan Bóg jak nam coś daje, to właśnie tak. Chociaż czasem musimy czekać i czasem boli. Ale jak wyczekamy, to dostajemy.